Pierwsza niedziela po Wielkiej Nocy to niedziela miłosierdzia. To jest wyjątkowy czas, aby czynić miłosierdzie.
Jako Diakonia Miłosierdzia naszej białostockiej oazy chcemy Was zaprosić do konkretnych czynów, najlepiej poza swoją wspólnotą. Uczynków miłosierdzia jest wiele, do wyboru, do koloru.
Naprawdę masz z czego wybrać.
Grzesznych upominać.
Nieumiejętnych pouczać.
Wątpiącym dobrze radzić.
Strapionych pocieszać.
Krzywdy cierpliwie znosić.
Urazy chętnie darować.
Modlić się za żywych i umarłych.
Głodnych nakarmić.
Spragnionych napoić.
Nagich przyodziać.
Podróżnych w dom przyjąć.
Więźniów pocieszać.
Chorych nawiedzać.
Umarłych pogrzebać.
Czyń miłosierdzie. Czy sam, czy ze znajomymi, czy w swoich wspólnotach, w domowym kościele, tam gdzie możesz.
Zróbmy challenge. Do kiedy? Do końca kwietnia. Co jest tym challenge'em? Zrobić jakiś uczynek miłosierdzia. I podziel się tym. Więcej o akcji na naszych mediach, które będą w opisie.
I pod hashtagiem czyń miłosierdzie.